Dzisiaj w Galerii Biłgorajskiego Centrum Kultury, gdzie nagrywamy rozmowy w warunkach iście tropikalnych, Agnieszka Kowal, która mam nadzieję też o takich egzotycznych, tropikalnych podróżach opowie, bo Agnieszka prowadzisz Centrum Planeta Podróży, czyli miejsce, do którego przychodzą biłgorajanie, kiedy planują jakiś wyjazd zagraniczny, bo chociaż żyjemy w bardzo trudnych czasach, bo po pandemii, przed pandemią może, i no to, co dzieje się za wschodnią granicą, też nie pozostaje obojętnym, no to chyba w te wakacje mimo to szukamy takiego wytchnienia. Takim wytchnieniem, regeneracją sił jest podróż. I to pytanie pierwsze, Agnieszka, do Ciebie. Czy rzeczywiście tak jest? Czy sezon wakacyjny rozpoczął się? Czy wyjeżdżamy chętnie? Co się zmieniło?
Zdecydowanie chętnie wyjeżdżamy. Każdy chyba potrzebuje takiego odetchnienia, takiego przynajmniej chwilowego zapomnienia właśnie o pandemii, o wojnie, o całej sytuacji ogólnie politycznej.
Mhm.
No i zdecydowanie widzimy ogromne zainteresowanie, co nas oczywiście bardzo cieszy i chętnie wszystkich wysyłamy i mamy nadzieję, że każdy, kto wyjedzie na wakacje, będzie zadowolony, bo o to po prostu chodzi w wakacjach, tak, żeby nabrać trochę wytchnienia, trochę słońca i tak się trochę zregenerować na te ciężkie jakby miesiące zimowe, brak słońca.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także mamy nadzieję, że po prostu każdy wróci z tych wakacji tak, tak, taki spełniony, jakby chciał.
Mhm. Bo Agnieszka, no powiedzmy, że poprzednie lata, dwa ostatnie sezony wakacyjne, no to były bardziej skomplikowane, prawda? Nie wszystko było możliwe po prostu, więc te wakacje, no nie patrząc na, na to e, sytuację polityczną, to pod względem obostrzeń jakby jest już otwartość prawie.
Bardzo skomplikowane. Tak. Tak, no całą Europę można wyjeżdżać bez żadnych ograniczeń, co oznacza, że nie musimy mieć żadnych paszportów covidowych, testów, wypełniania formularzy trudnych, skomplikowanych, mniej skomplikowanych. Aż klienci są też zaskoczeni, jak tylko bierzemy umowę i dowody i już lecimy, no tak, w tym momencie już tak.
Mhm. Mhm.
No chyba, że to jest jakaś tam bardziej egzotyczna podróż, chociaż te kraje egzotyczne też już się pootwierały.
Mhm.
Azja się pootwierała, która naprawdę była bardzo mocno pozamykana, więc no można powiedzieć, że wszystko wraca jakby do normy sprzed dwóch lat.
Mhm. Mhm. A co wybieramy, co jest najpopularniejsze?
W zimie bardzo popularna była Dominikana i Meksyk, mimo że to są droższe kierunki, dalsze, ale No, też miały mniej jakby obostrzeń. A natomiast teraz standardowo Turcja, Grecja, Bułgaria, Hiszpania, Cypr. To są takie najczęściej wybierane kierunki.
Mhm. No Agnieszka, do Ciebie przychodzą klienci i od razu już wiedzą, co chcą. Czy, czy, czy rzeczywiście w rozmowie jakby dochodzicie dopiero do tego celu?
Musimy, musimy ich, tak, musimy ich nakierować.
Mhm.
Często, często jest tak, że no ktoś chce na przykład bardzo Hiszpanię, a, a jednak jest po, poza jego budżetem, więc musimy znaleźć alternatywę tak, żeby, żeby dopasować do jego budżetu, a jednocześnie też wrócił dalej zadowolony, tak?
Mhm. Mhm.
Więc często priorytetem no, jest cena, no ale no, nie ma się, się co dziwić, tak?
Mhm. Tak.
Ale dla każdego musimy po prostu znaleźć coś, żeby, żeby spełniło oczekiwania.
Mhm. No oprócz tego budżetu, który jest oczywiście w czasach wielkiej inflacji, no, na pierwszym miejscu pewnie dla wielu z nas, no to co, co jeszcze jest ważne w tym planowaniu podróży?
Tak.
Może jakie najczęściej popełniamy błędy w tym planowaniu, które potem gdzieś mogą popsuć ten nasz wypoczynek?
Um, jakie najczęściej błędy?
Czego nie bierzemy pod uwagę na przykład, prawda? Że, mhm, co jest ważne w, w tym, żeby tę regenerację jednak e, e, osiągnąć?
Um, często, e, znaczy tak, często nie, znaczy mam klientów, którzy w większości e, ufają mi sto procent. E, no też mam dziewiętnaście lat doświadczenia, więc e, no ciężko jakby e, mnie zaskoczyć, chociaż e, no, co, co takiego popełniamy?
Mhm. Zaskoczyć ciebie. <laughs>
Na pewno klienci często nie biorą ubezpieczeń.
Mhm.
To jest jakby y, głównym, co może popsuć y, wyjazd, tak? No bo y, ktoś na przykład jak, jak jedzie od nas, no to i tak ma podstawowe ubezpieczenie. Często dokładamy te ubezpieczenia, e, no bo na przykład też ma choroby przewlekłe. Sam nie bierze tego pod uwagę, tak? Że jego ubezpieczenie nie obejmie. A jak się coś stanie za granicą, to nie jest tak, że wizyta u lekarza kosztuje sto euro czy sto złotych, tylko często, nie wiem, jakieś E K G, U S G, no to to jest około tysiąca euro.
Mhm. Mhm.
Więc na pewno nie bierzemy tego pod uwagę. Nie bierzemy pod uwagę na, na przykład, że opcja all inclusive, pomimo że czasami jest troszkę droższa, no jednak pozwala na taką kontrolę nad budżetem.
Mhm.
No i ja myślę, że jak jadą rodziny z dziećmi, no to zdecydowanie tylko opcja all inclusive, tak? No bo e, mamy, nie wiem, dziecko zechce sok, za chwilę zechce wodę, za chwilę zechce drugi sok, no to wszystko jakby jest w cenie.
Mhm.
E, nie bierzemy pod uwagę e, możliwości e, takiego, e, ile dziecko na przykład wytrzyma tą podróż, tak? Czy nawet osoby dorosłe, bo też są, e, że zdarzają się, nie wiem, napuchnięcia nóg, tak?
Mhm.
Trzeba wtedy wybierać po prostu kierunki bliskie.
Mhm. No właśnie, bo zaczę- wspomniałaś o dzieciakach. Ty też e, jesteś mamą i, i podróżujesz e, z, z córką, prawda?
Tak. Z dwoma.
Z, tak, z, córkami.
<laughs> Tak.
I, I też pamiętam, że już wcześniej zaczęłaś te podróże, znaczy twoje dzieciaki były bardzo małe.
Tak.
I jak ty do tego podchodzisz? Jakie, co twoje doświadczenie ci podpowiada? Jest jakaś...
Im mniejsze dziecko, to tym łatwiej było.
Tak.
Moja najmłodsza córka już jak miała cztery miesiące, to byliśmy w Egipcie. E, wiadomo, Egipt, każdy się boi, że jakaś faraonka, e, natomiast nie, absolutnie.
Mhm.
E, ogólnie dzieciaki to mało kiedy w ogóle cokolwiek e, łapią na wakacjach, no ale z takim maluszkiem, no wiadomo, e, musieliśmy na przykład dokupować wodę, no bo już jak robiliśmy jakieś tam jedzenie. E, natomiast e, no nie bać się zabierać tych dzieci, one, one naprawdę się uwielbiają wakacje, nawet takie maluszki.
Mhm.
Mają przede wszystkim rodziców tylko dla siebie, tak, przez tydzień, dwa, tak, gdzie no, na co dzień każdy, wiadomo, praca, biega. E, więc z takimi dzieciakami zdecydowanie warto biegać. I nie musi to być super hotel z wielkimi basenami, z akwaparkami, bo te dzieciaki się równie dobrze świetnie bawią na plaży i piaszczystej, i kamienistej. E, w każdych warunkach się odnajdują.
Mhm. Ale oczywiście też jakieś takie specjalne e, oferty, specjalne wyjazdy dla rodzin, dla dzieciaków też warto.
Tak, zdecydowanie, no, jak rodziny z dziećmi, no to już wybierają właśnie, żeby e, był ten, e, był, był basen, był super jak są zjeżdżalnie, bo dzieciaki wtedy mają co robić.
Mhm. Mhm.
E, Im bliżej plaży, no to to są takie preferencje standardowe klientów, tak? Czyli dzieciaki blisko plaży, żeby no, nie chodzić z tym całym, że tak powiem, majdanem.
Mhm.
E, właśnie te baseny, aquapark, brodziki, miniklub, te minikluby też są, też są świetnym rozwiązaniem.
Mhm. Mhm.
Jest dużo hoteli, gdzie jest w ogóle y, polskie minikluby.
Czyli takie miejsca, gdzie dzieciaki mogą pod opieką się bawić.
Takie powiedzmy przedszkola, tak, mają profesjonalną opiekę, więc można też sobie trochę odetchnąć przynajmniej tą godzinę na leżaku bez oglądania się za dzieciakami.
Mhm. Mhm. Ty mówiłaś, Agnieszka, że od dziewiętnastu lat prowadzisz swoją firmę.
Od dziewiętnastu lat pracuję, tak, a, a swoją, tak, od dwunastu.
Tak, znaczy no, od dziewiętnastu lat podróżujesz też, pewnie jeszcze <laughs> wcześniej.
Tak. Jeszcze wcześniej, bo to z rodzicami też pomimo, że jakieś tam cięższe czasy, to też jeździliśmy, już pamiętam jak miałam tam cztery pięć lat, już byliśmy w Bułgarii samochodem, nie wiem jak to, jak to możliwe <laughs> teraz.
Tak, tak, tak. No ale właśnie chcę, chcę zapytać Ciebie o to z Twojego punktu widzenia, no jakby z takiego doświadczenia prywatnego, ale też zawodowego, no te podróże, oprócz tego, że regenerujemy te siły, o, o czym mówiłyśmy na początku, że to jest jakieś wytchnienie, no to, to co Ty byś powiedziała, że podróżować warto, bo...
Dają inne spojrzenie przede wszystkim na świat, tak? Często też bardziej po tych podróżach doceniamy, tak jak ja byłam na przykład na Madagaskarze. No strasznie biedny kraj, tak? Te dzieciaki, te dzieciaki chodzące bez butów, w jakichś tam podartych rzeczach, chatki bez prądu, a natomiast one były szczęśliwe, tak? I my, gdzie mamy wszystko, tak? Dostęp, klimatyzacja, e, przedszkola, e, restauracje, no one, one mimo wszystko nie mają tego, tak? A też są szczęśliwe, więc trzeba po prostu, no każda podróż uczy, żeby doceniać to, co po prostu mamy.
Uczy nas chyba też takiego spojrzenia na świat, że z całą jego gamą, z różnorodnością, prawda? Że nie jesteśmy jedyni na tej planecie, są, są inni i są różne spojrzenia na, na świat, na życie, prawda?
Tak.
Że, że leczą nas z jakiejś takiej, no, zamknięcia się na, na tylko na swoje.
Dokładnie.
Więc do tych podróży zachęcamy bardzo. Jeszcze Agnieszka chcę zapytać, bo mówisz tutaj o swoim doświadczeniu takim wieloletnim, ale czy jest jeszcze jakieś miejsce, które e, marzysz, żeby odwiedzić?
O, zdecydowanie mam całą mapę <laughs> takich miejsc.
<laughs> Nie wierzę, <laughs> że jest aż tak dużo.
E, nie, nie, zdecydowanie, e, bo jednak ze względu na to, że e, mam no, jeszcze dosyć małe dzieci, no, e, to dużo...
Mhm.
E, nie, nie mogłam się po, pozwolić na takie dalekie te podróże, więc y, cała Azja przede mną stoi otworem, na którą po prostu aż zacieram ręce, bo nie mogę się po prostu doczekać, kiedy, kiedy spełni się to moje marzenie, bo już gdzieś tam Ameryki już zaczynam sobie powoli odhaczać, więc no marzę po prostu o Tajlandii, Wietnamie, Kambodży. Tak, to, to, to są moje marzenia.
Mhm. No to życzymy, żeby się spełniamy, spełniały. Wszystkim Państwu też życzymy takich udanych wakacji, prawda? I, i, i jeśli jest to możliwe, to te zagraniczne wyjazdy, no tak jak mówiłaś, wiele nam dają. I tej regeneracji na kolejne miesiące też życzymy, prawda? Co w tych podróżach, co w tych podróżach, Agnieszka, ty życzysz wszystkim?
Tak, zdecydowanie. W tych podróżach życzę, żeby każdy, czy to pary, czy rodziny, żeby jednak ten czas wykorzystały tylko po prostu dla siebie.
Super, dziękuję bardzo. Agnieszka Kowal, Centrum Planeta Podróży, gościnią rozmowy była. Wielkie dzięki, Agnieszka.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.